Zasada 22. Oczywiście nie twierdzę, że psy znają TRIZ-a, tylko to jest ilustracja, jak wykorzystać coś, co jest niefajne, jako korzyść. Zatrzymam się na moment przy zasadzie 22, kiedy na Technovation Forum przyjechał David Nott w 2019 roku. To był nasz gość specjalny. No, Technovation Forum to jest takie spotkanie głównie dyrektorów R&D z różnych branż. On akurat odpowiadał za R&D w Rolls-Royce, tym od silników lotniczych globalne, bo to Wielka Brytania, ale firma jest globalna. I on mówi, jak pierwszym razem się dowiedział o TRIZ-ie, to mieli problem z siłą odśrodkową, tak naprawdę wirem. Wir powodował w silniku, wir powodował im problem, tak, siła centryfugalna, czy jak to się tam lepiej nazywa. No i mówi, naszli na zasadę 22 i zastanawiali się, jak to zrobić, żeby to, co powoduje kłopot, użyć do tego, żeby kłopot rozwiązać. I znaleźli. Znaleźli dwa fajne rozwiązania. Jedno z nich to był patent, który dostał taką nagrodę, mają co roku nagrodę na patent najwyższej wartości dla firmy, bo oni patentują czasami po kilka tysięcy rocznie rzeczy. Więc wynikało to z zasady 22. Jak tak coś udało im się raz rozwiązać, no to byli przeszczęśliwi i bardzo szybko się TRIZ-em zainteresowali do kolejnych rzeczy. A inna sprawa związana jest z artykułem. Kto chce, to przeczyta, kto nie chce, to zmusić nie jestem w stanie. Nie wiecie, awansowanie i inne takie przyjemne rzeczy nie są dla wszystkich. Nie można kogoś zmusić do tego, żeby był bardziej efektywny, jak ktoś nie chce w wymyślaniu rozwiązań. Tam jest kłopot z liśćmi na torach. Każdej jesieni w Polsce ten kłopot nie jest specjalnie dotkliwy, w Wielkiej Brytanii bardzo, dlatego że warstwa liści miażdżona przez pociągi razem z mgłą, szczególnie nad ranem, mgła jest prawie codziennie w Wielkiej Brytanii, powoduje taką śliską powierzchnię. Chodzi o pektyny zawarte w liściach. Po prostu taki pociąg nie jest w stanie się zatrzymać na przystanku, bo 2 kilometry dalej się zatrzymuje, bo się ślizga po torach. Więc są bardzo kosztowne sposoby, jak z tym walczyć i na prośbę jednego z moich klientów, który się zainteresował tematem, bo akurat pracuje w branży kolejowej, Ja zacząłem sprawdzać patenty, wiedziałem, u kogo sprawdzać te patenty po nazwisku. No i okazuje się, jak macie zasadę 22, tam jest napisane: wzmocnij szkodliwy czynnik do takiego stopnia, że nie jest już szkodliwy. Co byście chcieli wzmocnić, żeby nie było już szkodliwe? Jeżeli macie tory kolejowe i macie koła, to pozostałe czynniki to jest sprasowana warstwa liści, mają około 25 mikronów i wilgoć. Okazuje się, że cały pomysł polega na tym, żeby polewać wodą przed pierwszymi kołami, jak pociąg jedzie. Oczywiście włącza to maszynista tylko wtedy, kiedy potrzebuje tej wody, nie wiem, tam ze 2 tony, czy tam ileś musi wozić na lokomotywie, z tym nie ma problemu. I nadmiar tej wody powoduje, że o wiele łatwiej się hamuje. Mi to przez głowę nie było w stanie przejść, ale uwaga, to jest nic innego jak zamienić coś szkodliwego, wzmóc to jeszcze bardziej, że to przestaje już być szkodliwe. Czyli mgła jest szkodliwa, bo jest bardzo mało wilgoci, ale duża ilość wody powoduje, że ten efekt jest już odwrotny. Dla mnie szok, a nie wiem, jak wy na to